Of rain, of rain, of rain, of rain. I hear they whisper your name, your name, your name, your name. You and I, we are two stars in the sky. Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go, 'cause my heart's gonna blow. Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go. You're the star of my show. Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go, 'cause my heart's gonna blow. Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go. You're the star of my show. Don't go, baby, baby, don't go, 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 don't go, baby, baby, don't go, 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 go.
Witajcie w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj dwudziestego szóstego marca i rozwozimy obornik. Mówiłem, że już nie będzie u mnie obornika, a jednak wozimy. Ale to nie jest u mnie, jest to... Wozimy dzisiaj u Adizetora, u tego lesera. Wyciągnął mnie z domu, odpoczywałem dzisiaj. I co? I muszę mu pomóc. Dzisiaj sobie pojeżdżę zetorem, forterą. On już jedzie John Deere'em, rozrzucił pierwszy rozrzutnik, będziemy ładować. Dziury pokopał nierówno, a dejta spokój w ogóle.
Z tyłu mamy talerzówkę, Agrofaktory. Nie pamiętam, jaka to jest szerokość. Coś koło dwa przecinek siedem metra chyba. I ładujemy.
Na środku kupy jest tak...
Co żeś chciał?
Na środku kupy jest taka sama słoma, co to Miszek. No tu wuja stodołę czyścił, wywiózł mi przyczepę, kurwa.
No tu jest sama słoma.
No na środku to jest większe słowa.
I co leserze?
Tutaj lecę. Daj no mi tą śrubę, jak mi śruba się zrobiła.
Nie ma śruby. To pomagaj ci jeszcze śruby mu daj.
Kurwa. Ja ci nie pomagam, tak?
A, ty mi pomagasz.
No. Przyjechał, myślę, że na wakacje. Dobrze, nie pada. Tam gdzieś taka kupa czarna? Co to jest? Co to jest?
Nie widzę. A jest tam.
Ten po, po ferment do oczyszczalni.
Ty, ja to słyszałem, że ze żwirowni to się żwir i piach wywozi, a nie obornik rozrzuca.
A no widzisz.
Zetor ledwo chodzi. Moja Proxima to jest fent przy tym.
Niech zrobi tyle co ten zetor.
No tysiąc godzin tylko brakuje. Idę do John Deere'a.
I nie, bo zepniesz mi fuszerkę i co?
No tak, jeszcze w John Deere'ze biegi zgrzytają.
Kurwa mać, jaki żart.
Ej, tam przez ten smartlew objechać to jest historia.
No myślę, że to dłużej potrwa, nie taka źle.
A tym tirem się tam cofał.
No no co miał za wyjście? Co miał za wyjście?
A weź najpierw może tutaj, to będę talerzował od razu.
Tam też teraz będziesz talerzował. O, przy, miejsce przy miejscu.
I będę tak jeździł w te i we w te.
Tam tylko ze trzy rozrzutniki wywiozłem. Najpierw żeś słomę wziął na górę i się zamknął. Ze środka to na...
Jak to fuszerka.
Ze środka na spód, a to było przejście na górę.
Zapamiętam, szef.
To nie jest Unia, że tu belka jest i można najebać ile wyżej.
A mówiłem weź Unię, to nie.
Tak, no, jeszcze piosku załadował, kurwa mać.
Będzie cięższe. Będziesz miał okazję rozrzutnik zmienić, jak klinknie.
Tak.
Co myślisz, że to przejdzie?
Tak myślę. Jak nie, to John Deere zdechnie.
Wideł nie mam, kto będzie odpychał?
No to mamy problem.
Jakże się przygotował, czemu żeś wideł nie wziął? Co ty myślisz, to jest kurwa, że nowoczesność to wideł, że trzeba wziąć w pole?
Ja się przygotowałem, ja tu przyjechałem sobie odpocząć, zrelaksować się.
Nie.
A catering o której będzie?
No nie wiem. Po robocie, jak, jak, jak u ciebie.
Łe, to jadę do domu.
No zadzwoń po kogoś, jeśli ktoś po ciebie przyjedzie. Możesz jechać. I rozprowadź to tak w miarę. Nie ubijaj kurwa, tylko rozciągnij trochę.
Dobra, jedź.
Już to nie przejdzie. To z tyłu trochę na przód musisz przełożyć.
O panie. Bym wiedział, to bym Tytana przyciągnął, albo Radek by Apollo ci przyjechał.
Po co żeś miał?
My tu dwa dni będziemy wozić tym rozrzutnikiem.
Kurwa, przyjął na wakacje, myśli.
O panie, jedź, najwyżej się to urwie.
Mimo sprawy widzę do ładowania, w ogóle.
A no ja turem to dwa razy w roku ładuję gnój. Nie ma jak cyklopem kłaść.
Ja to będę ładował.
Ja będę rozrzucał. Dobra, jedź. To tu trochę to wyrównam, te dziury, co żeś pokopał. Przyjechaj talerzować od razu.
Daj śrubę.
Kto to widział sprzęgło w rozrzutniku na śruby? Średniowiecze. Ojej, ojej, a co ja z nim mam? Sami widzicie. Jakoś by to porównać. Popodgarniać. Nie ma rewersu, dejta spokój z takim ciągnikiem. Ja wam powiem, że jak nie ma stokuni i rewersu elektrohydraulicznego, to jest nie ciągnik. I chyba trzeci rozrzutnik już jest załadowany. Adrian rozwozi, ja mam talerzować od razu. Mówi, żebym talerzował, żeby azot nie uciekał. Ale ten gnój w ogóle nie ubity. Całą zimę. Tutaj azotu to już nie ma.
Metal fuszerka. Co żeś znowu zechlał?
Te śruby tu miałem takie liche, no zdejmowałem z prasy, jest takie no wyrobione. Dwa lata jeździło się na jednej, nie jebła, dopiero w tym roku jebła. Teraz taką miałem założoną, aby aby.
Ano fuszerka, tak to jest.
Wałek jest od
Nie zwalaj winy na Sipmę.
na wałka.
Idę do kabiny, bo zimno. Pa, pa, pa. Adrian mówi, żebym talerzował jedynką, ale myślę, że dwójką Fortera sobie poradzi. Ale nie zobaczymy, to się nie dowiemy. Dwójka, półbieg w dół. No chyba jednak tą jedynką musimy robić. Jednak miał rację. No poradzisz.
U mnie robota w tym tygodniu na razie stoi. Dopiero od przyszłego tygodnia zaczynamy sadzić yy, ziemniaki z gruntu. Ziemniaki te spod przykrycia posadziliśmy w tamtym tygodniu. To był bodajże dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi. Czwartek, piątek sadziliśmy, przykrywaliśmy. Eee, tam ktoś się mnie pytał, czy będzie jakiś film z przykrywania. No z przykrywania niestety już nie będzie, bo, bo wszystko już jest zakryte. Jedynie może nagram, jak będziemy sadzić ziemniaki z gruntu, albo jak będę ściągał folię i nakrywał na to włókninę. Ale to jeszcze zobaczymy. W tej talerzówce mi się ten wał podoba. Muszę do swojej dokupić chyba. Ja też mam talerzówkę Agrofactory, tylko X trzymetrową. W tym samym czasie praktycznie je kupywaliśmy. Nie no, chwilę się zatrzymamy. Bo jeszcze może coś z rozrzutnika strzelić. Szkoda, żeby w ciągnik trafiło. Będziemy talerzować te piaseczki. Tam ktoś orkę wykonuje Władimircem. Ludzie mają tu sprzętu trochę. Tam się może cofniemy, bo nie przytalerzowało. No to jest kombinator, ten adizetor. Porał na jesień, teraz rozwozi obornik, talerzuje. Zamiast to ładnie przyorać, jak się należy. Lubi kombinować. No, talerzówka nie da tego efektu co pług.
Ten też nagrywa.
Co chciałeś? Nie przerywaj mi nagrywania, bo lichy vlog będzie.
Ten vlogi nagrywa, ja pierdzielę. Trzymaj lubisia.
Bóg zapłać. Nauczył się ode mnie vlogi nagrywać i o.
Myślisz, że cię słychać tam na pewno. Taka robota.
Ile ci zostało?
A ja wiem, ty żeś to tu przywoził.
Ty jesteś operator.
Ja nie wiem, jak ty mi się wypłacisz za tą robotę dzisiaj.
Ty jeszcze musisz mi zapłacić za sadzenie.
A, ty żeś widział zasadzenie, zapłacę.
Wisisz mi tyle pieniędzy, człowiek.
Ja bym wiedział, ten tu Proximą przyjechał, już by było poładowane.
Ja mam jeszcze większy krokodyl, rozrzutnik byś lepiej wziął.
A no nie mówiłeś, ja umyłem rozrzutnik, stoi pod dachem. Z kulturą.
Widział dach na dworze.
A nie tak, fuszerka, może pomarzyć.
Tak, ten Bartekursus to ma fantazję.
Dobra, jedno pole zrobiliśmy, tam jest chyba hektar, tak na oko mówię, sam nawet nie wiem. Działamy na kolejnym. Rozwozimy, talerzujemy. Adrian też coś tam nagrywa. I chyba będą dwa vlogi. Dobra, ja kończę, na razie.